Bęc, Bęc, witam wszystkich. Ogólnie miał być live o dziewiętnastej z Botykrajsem, który on powie o mnie. Jako tego nie widzę. Nie wiem, czy on się speniał, czy co. A mi się wydaje, że speniał się z tego powodu, że prawda wyszła na jaw. I to jego zabolało. Nie ma jak mnie zaatakować. To jest właśnie to. Ale trudno. Jego broszka, jak się mówi. Ogólnie dla mnie to jest człowiek, który nie wiem, no jak to was wam ująć, jak co. Po prostu jest tchórzem. Krótko na temat, nie będę tu się rozciągał w tym temacie. Po prostu jest tchórzem. Szukamy live'a jego, czekam na to, a tu dupa wyszła. Czyli on się boi tego wszystkiego, że Bonus P G C jego pobił, inne rzeczy. O tym nie wiedziałem. Ale jego broszka, nie moja. Pozdrawiam wszystkich, Benz.